Hejka kochani, witam Was w moim nowym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie specjalny odcinek, bo będziecie się trochę śmiali ze mnie, ale będzie odcinek o tym, jak gotuję. Dzisiaj przygotuję sobie własną, domową pizzę i będziecie mi w tym towarzyszyć, więc nie wiem, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze. Przepis a la Andzia. Mogę Wam dać też przepis w opisie, jak ja to zrobiłam. I myślę, że co, będzie dobra pizza i myślę, że nikt nie poumiera z tego <laughs> powodu, ale będzie dobrze. Także zapraszam do oglądania. Składniki to jest duża miska, mąka puszysta, sól, kubeczek, miseczka i w drugiej miseczce mam już przygotowane składniki, to jest kurczak, pieczarki i cebulka i sól i pieprz. I dobra, teraz zaczynamy wszystko po kolei, będę Wam opowiadać co i jak, dlatego zapraszam. Także jako pierwsze wsypujemy do dużej miski w małym kubku 3 razy 3 duże kubki mąki. Dobra, 3 kubki wsypane, więc teraz przechodzimy do soli. Ja sobie tutaj od razu posprzątam, bo jak ja coś gotuję, to musi być porządek. Dobra, teraz łyżka, duża łyżka i wsypujemy łyżkę soli. Całą łyżkę soli wsypujemy. Myślę, że tyle wystarczy i nie będzie za słono. Okej.
Ok, czyli jak już wsypaliśmy mąkę, sól, teraz przechodzimy do wody. Ja robię tak, że ja przygotowałam sobie miseczkę i szklankę i wlewam półtorej szklanki wrzącej wody, żeby rozpuścić po prostu drożdże, ale ojej, muszę to robić ostrożnie. Okej, jedna i pół. Myślę, że tak będzie dobrze. Okej, jak już mam tą właśnie wrzącą wodę w mojej miseczce, to teraz idę na balkon z nią, żeby wystygła, żeby była taka letnia i wtedy drożdże będą się lepiej po prostu rozpuszczać w tej wodzie. Dlatego odezwę się do Was zaraz, jak ta woda troszeczkę wystygnie. Co powiem Wam, że ja przeżyłam prawie zawał, bo ten mój statyw jest takie, powiem Wam, główienko za przeproszeniem, że po prostu nie umie mi złapać dobrze telefonu. Jak ja właśnie robiłam przed chwilą te przejście, że stawiam tą miskę na ten stół, to mi ten telefon po prostu wypadł tak na podłogę, na ziemię tym szkłem i ja mówię, nie, ja tego nie podnoszę, bo ja po prostu jak ja to podniosę i zobaczę, że ten telefon jest zbity, no to po prostu ja nie wiem, ja się tak załamię, dostanę po prostu zawału, ale dobra, na szczęście jest wszystko dobrze. Uff. Zapomniałam Wam powiedzieć, że jeszcze potrzebne do tego są oczywiście drożdże. Ja używam połowę z tego, czyli połowę drożdży mi się przyda na jedną całą pizzę. By the way, patrzcie, jakie piękne różyczki, ja kocham różyczki. I tak pasują do salonu, że normalnie piękne. Że tak bardzo zgłodniałam, patrząc się na te składniki do pizzy, że postanowiłam sobie zjeść pączka, bo mi się innego nic nie chce robić. Ok, czyli jak woda nam już wystygła, <clears throat> to wsypujemy, wkładamy połowę drożdża do środka. On się nam rozpuści. Zaraz wymieszamy dobrze, żeby się to fajnie i dobrze rozpuściło. Patrzcie.
Musimy to naprawdę dobrze wymieszać, bo nie chcemy jeść kawałków drożdży w cieście, nie? Powiem wam, że ja nie lubię zapachu drożdży. One dla mnie śmierdzą totalnie. Ale słyszałam w ogóle, że drożdże można jeść, bo drożdże są oczywiście zdrowe, ale są śmierdzące. Dobra, ja chyba myślę, że to jest... O nie. No chodzimy do końca prawie. Czego te drożdże tak się wolno rozpuszczają? To ja tego nie rozumiem. Okej, chyba już wszystko mam rozpuszczone. I teraz czynność, przy której się ubrudzicie. Dobra, jest to już wymieszane. Dlatego... A nie, jeszcze nam będzie potrzebny widelec, ale teraz te drożdże będziemy musieli przesypać do ciasta naszego, do mąki z solą. Dlatego się zamieniamy i wlewamy nie całe na raz, bo może wyjść za dużo, tylko po porcjach takich malutkich. Opa, i mieszamy. Ja to najpierw wymieszam, powiem wam, widelcem, bo nie chcę od razu brudzić sobie rąk, a już widzę, co to będzie. Ale trzeba bardzo dobrze mieszać, żeby też nie jeść z grudkami. No, ja się zabieram do mieszania, będę miała brudne ręce, to na bank, już to widzę. Nie lubię ciamkania się z tym, dlatego zapraszam do oglądania dalej, dalszej części.
Powiem wam szczerze, że ja nie wiem, czy to dobrze wyszło. Chyba tak. Powiem wam jedną radę, że te ciasto, które zrobicie, to musi być takie nie bardzo klejące, ale takie troszeczkę klejące do rąk i wtedy jest dobre. Dobra, mam nadzieję, że to dobrze wyszło. Chyba tak. Uklepujemy. Jeszcze raz wszystko zbierzemy. Okej. Wyszło mi coś takiego, proszę was. Oj. Pff. Wyszło mi coś takiego. Proszę was bardzo. I teraz to przykryjemy ściereczką. Przykrywamy to ściereczką, żeby nasze drożdże, żeby nasze ciasto dobrze urosło. Będę wam oczywiście zdawała relację z tego, jak to rośnie. Mam nadzieję, że to w ogóle urośnie. Nie przejmujmy się. Jeżeli ciasto nam urosło, to wykładamy je na blachę, ale nie zapomnijcie, żeby posmarować blachy olejem. I potem rozkładamy równomiernie ciasto i wkładamy do piekarnika i czekamy, aż się ciasto upiecze. Nie, najpierw dodajemy koncentrat i składniki, farsz i potem czekamy, aż to nam się upiecze i pizza będzie gotowa.
Tak się prezentuje moja pizza. Teraz wkładamy ją do piekarnika na 40 minut i potem możecie sobie dodać ser na to, co i wyłącznie tylko sobie zechcecie. Ja sobie dodam jeszcze ser i rukolę. Hejka kochani, ja już jestem po zrobieniu pizzy i jest już następny dzień. Wybaczcie, że jestem bez makijażu, ale nie będę się specjalnie malować, żeby nakręcić dla was ten urywek, ale pizza była przepyszna. No i co? Zjadłam aż dwa kawałki, tak, bardzo dużo. I co? I ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, a będzie mi bardzo miło. Pa!